Powiedzenie biegać jak kot z pęcherzem powstało nie bez powodu. Koty to zwierzęta znane z wrażliwego układu moczowego i zapadające podobnie jak ludzie na kamicę. Objawem tej choroby jest pojawienie się w moczu struwitów, czyli kryształów fosforanu amonowo-magnezowego, które łączą się w kamienie. A skąd się to bierze? Jak to leczyć i czy można temu zapobiec? W tym odcinku odpowiem Ci na te pytania. Nazywam się Marek Busza, jestem dietetykiem zwierzęcym i właścicielem firmy PetsLover. Niekiedy objawy problemów z układem moczowym u kotów mogą być łatwe do przeoczenia, ale ważne jest, aby być czujnym na wszelkie sygnały. Nadmierna częstotliwość oddawania moczu, ból podczas mikcji, zmiana konsystencji moczu lub obecność krwi w moczu to znaki, które nie powinny być bagatelizowane. Kamica struwitowa jest powszechnym problemem u kotów, stanowiąc 15 do 23% przypadków chorób dolnych dróg moczowych na całym świecie. Ta choroba charakteryzuje się tworzeniem litych złogów, struwitów, które mogą łączyć się w większe całości i prowadzić do powstania kamieni. Struwity to jedne z wielu rodzajów kryształów moczowych, które mogą pojawić się w moczu kota. Występują one najczęściej ze wszystkich, a koty są do nich szczególnie predysponowane. Z pojedynczych kryształów może powstawać piasek, a nawet znacznej wielkości kamienie moczowe, które powodują podrażnienie ścianek pęcherza moczowego. Wywołuje to dyskomfort oraz przyczynia się do powstawania stanu zapalnego. Skąd się biorą struwity w moczu kota? Pojawiają się one wtedy, gdy odczyn pH moczu u kota jest zbyt wysoki. W normalnych warunkach odczyn ten powinien być kwaśny i wynosić maksymalnie 6,5. Niekiedy dochodzi jednak do alkalizacji moczu, czyli zwiększania jego zasadowości, co prowadzi do wytrącania się kryształów struwitu. Może się do tego przyczynić obecność bakterii wytwarzających ureazę, ale również inne czynniki takie jak niedostateczne nawodnienie organizmu. Dochodzi wtedy do zbytniego zagęszczenia moczu, nieodpowiednia dieta, nadmiar magnezu i fosforu, niskowilgotna dieta, nadwaga i otyłość, stres oraz zbyt mała aktywność fizyczna. Objawy kamicy struwitowej obejmują krew w moczu kota, oddawanie moczu poza kuwetą, posikiwanie mylone z nietrzymaniem moczu, kropelkowanie, czyli oddawanie moczu często i w małych ilościach. Następne wokalizacje przy oddawaniu moczu, wylizywanie brzucha lub okolice cewki moczowej, posmutnienie i apatię. Pojawienie się struwitów powoduje uszkadzanie błony śluzowej pęcherza moczowego, przez co może pojawić się krew w moczu u kota i objawy zapalenia pęcherza. Obecność piasku lub większych kamieni moczowych Grozi całkowitym zablokowaniem cewki moczowej. Może to uniemożliwić oddawanie moczu i prowadzi do stanu zagrożenia życia. Należy pamiętać, że koty to zwierzęta, które starają się za wszelką cenę ukryć swoje dolegliwości. Jeśli więc opiekun zauważy jakąkolwiek niepokojącą zmianę w zachowaniu swojego pupila, powinien niezwłocznie pojawić się z nim u lekarza weterynarii. Dlatego warto wiedzieć, jak zaobserwować niepokojące symptomy u kota. O nich mówiłem w odcinku, który wyświetli Ci się u góry ekranu. Krew w moczu jest jednym z objawów występujących przy kamicy moczowej, ale może również wskazywać na infekcję układu moczowego u kota, która niekoniecznie musi wiązać się z występowaniem kryształów. Obecność struwitów, czyli tych kryształów, może być zarówno przyczyną wystąpienia stanu zapalnego, jak i jednym z jego objawów. Żeby móc określić, skąd biorą się wszystkie problemy, konieczne jest wykonanie badania moczu kota, a czasem również dodatkowych badań układu moczowego, np. USG oraz RTG. Badanie moczu u kota. Jak pobrać mocz? Pobieranie moczu u kota bywa sporym wyzwaniem. Może to zrobić lekarz weterynarii poprzez cystocentezę, czyli pobranie moczu bezpośrednio z pęcherza moczowego, lub można spróbować pobrać próbkę samodzielnie w domu. Najlepiej jest robić to w trakcie miksji, jednak koty często unikają załatwienia potrzeb fizjologicznych w obecności człowieka. Innym sposobem jest pozostawienie kotu czystej, wyparzonej kuwety, pustej lub z nasypanym specjalnym żwirkiem, który nie chłonie wilgoci. Następnie trzeba pobrać z niej mocz pipetą do zakręconego pojemnika. Tak pobraną próbkę powinno się zanieść do lecznicy weterynaryjnej jak najszybciej, ponieważ z czasem może się ona stać zupełnie niemiarodajna. W praktyce próbka powinna zostać zbadana w ciągu 2 godzin od pobrania oraz najlepiej, aby kot był na czczo. W pobranym moczu po jakimś czasie dochodzi do zmian w obrazie kryształów oraz mogą namnażać się bakterie zaburzające wynik badania. W przypadku wykrycia struwitów w moczu kota leczenie zależy od objawów oraz wyniku badania moczu. Jeśli jednocześnie występuje bakteryjne zapalenie pęcherza, lekarz weterynarii może wdrożyć antybiotykoterapię i leczenie przeciwzapalne. W sytuacji zatkania cewki moczowej kamieniem konieczna może być interwencja chirurgiczna. W każdym przypadku należy zadbać o odpowiednie nawodnienie zwierzęcia oraz podawanie suplementów diety zakwaszających mocz. Systematyczne dbanie o utrzymanie odpowiednio niskiego pH moczu może sprawić, że obecne w pęcherzu kamienie struwitowe całkowicie się rozpuszczą. Do utrzymania niskiego pH moczu u kota odpowiednia dieta to podstawa, zwłaszcza w przypadku, gdy problem ze struwitami, kryształami w moczu, ma tendencję do nawracania. Idealna karma na struwity u kota to taka, która jest mokra i bazuje na odpowiedniej jakości białku pochodzenia zwierzęcego. Diety wysokomięsne naturalnie mają działanie zakwaszające mocz.
Do tego bardzo istotna jest suplementacja kwasami omega-3, które świetnie wspierają układ moczowy u kota. Warto wiedzieć, że koty z natury piją mało wody. W naturalnych warunkach większość płynów przyjmują wraz z spożywanym pokarmem. Można próbować uatrakcyjnić picie, zmieniając miseczki z wodą na ceramiczne, stawiając je w różnych miejscach lub zainwestować w specjalną fontannę. W niektórych przypadkach sprawdza się też dolewanie dodatkowej wody do karmy, choć niektóre koty mogą wtedy odmówić jedzenia. Dlatego, zwłaszcza gdy już pojawią się struwity, powinno się podawać karmę o dużej zawartości wody. Jeśli jednak kot jada suchą karmę, warto koniecznie pomyśleć o jak najszybciej zmianie diety. Dość często spotykam się z sytuacją, że ktoś się do mnie zgłasza i mówi mi, że lekarz weterynarii zalecił specjalną karmę zakwaszającą dla kota. Ja powiem jedno, że takie karmy to często jest marketing i one właściwie nie działają. Na przykład, jeżeli jest to sucha karma, to jednocześnie ona będzie odwadniać kota, przez to problem będzie wracał. Okej, może ona mieć środek zakwaszający, który teoretycznie będzie ten mocz zakwaszał, ale to tak naprawdę tworzy tak zwane błędne koło. No bo z jednej strony kot się odwadnia, taka karma też mimo wszystko będzie miała troszkę więcej węglowodanów, co powoduje alkalizację moczu, a z drugiej strony mamy dodatek, który będzie zakwaszał. Tak więc stosowanie takiej karmy jest totalnie bez sensu i wystarczy w rzeczywistości zadbanie o odpowiednią dietę, nie musi to być specjalna karma, a do tego można dodać suplementację, która będzie taki mocz zakwaszać. Ze swojej strony polecam dietę surową barw, którą możemy indywidualnie dopasować pod potrzeby kota i odpowiednio zadbać o organizm, w tym pęcherz. Więcej o diecie barw mówię w osobnym odcinku na moim kanale. Z mojej strony to wszystko na dziś. Dziękuję Ci za oglądanie. Zostaw like, subskrypcję albo komentarz, bo to dla mnie znak, że treści, które tworzę, są dla Ciebie ciekawe albo przydatne. Do zobaczenia za tydzień w środę.